Witam serdecznie, ze mną Dawid Wilk, ekipa Patata Caliente. Witam Cię, Dawid.
Witam serdecznie.
Drugie wasze spotkanie, dzisiaj pierwsze zwycięstwo cztery trzy z Okręgową Radą Adwokacką. Dobry mecz, powiem Ci tak, pierwsza połowa bardzo dobra w waszym wykonaniu. No w drugim, w drugiej odsłonie mam wrażenie, że to rywal już przejął inicjatywę i wy się nastawiliście na kontrę. Powiedz mi, jak ty to widziałeś?
Zdecydowanie po prostu mieliśmy mniej zmian i widać to było w drugiej połowie. Jeszcze w pierwszej połowie mieliśmy sporo sił, w drugiej jednak e, liczba zmian zdecydowała, no i musieliśmy się mocno bronić, natomiast fajnie, że udało się parę sytuacji wykorzystać i mieliśmy tą przewagę i mogliśmy się spokojnie bronić w końcówce. Może nie spokojnie, ale bronić się w końcówce.
Dawid, czapki z głów chyba dla bramkarza też waszego, bo jedna taka parada, będę tam wnioskował, że była paradą tygodnia. No piękny strzał, pięknie obroniony, sparował na słupek, ale w wielu, wielu sytuacjach dość pewnie bronił, no i przyczynił się dość mocno do, do tego zwycięstwa.
Dokładnie, zgadza się, taka mała szpileczka, zrehabilitował się za pierwszy mecz, bo troszkę słabiej mu poszło, ale drugi mecz super, wrócił myślę do formy z poprzednich sezonów i oby tak dalej.
Dawid, no dzisiaj wygraliście z, z ekipą, która jeszcze nie przegrała, a to już ich czwarte spotkanie było. Yy, no dobrze to wyglądało na tle tak mocnego rywala. Powiedz mi, co się stało w tym pierwszym spotkaniu?
Myślę, że przede wszystkim to był nasz pierwszy mecz, tak naprawdę wiele osób widziało się po raz pierwszy, więc no, siłą rzeczy zaczęliśmy źle tamten mecz, ale druga połowa myślę, że już była całkiem niezła już w tym pierwszym meczu, a z meczu na meczu będzie po prostu lepiej. Musimy się po prostu zgrać, bo to był nasz drugi wspólny mecz.
Okej, czyli podpytam jeszcze o drużynę. Powiedz mi, czyli drużyna budowana na nowo, debiutancka, czyli co, czekamy tak naprawdę na, na rozkwit waszych możliwości, co w drugiej części sezonu?
Mam nadzieję, że szybciej. Czekamy jeszcze na parę powrotów w defensywie, bo tu nam paru, paru ludzi jeszcze brakuje. Część osób już grała parę sezonów temu, część jest nowych, więc no, potrzebujemy na pewno czasu.
Dawid, czwarta bramka zdobyta tyłkiem przez chłopa, no nie, nie, dokładnie nie powiem przez kogo, bo już, już nie kojarzę, ale <laughs> chyba tak, chyba kolega Piotrek, powiedz mi, no rzadkość, nie?
Chyba Piotrek. Rzadkość, natomiast no, trzeba wszystkim strzelać, jak się tylko da, tym bardziej w takim ciężkim meczu.
Okej, dobra, to nie sposób zapytać się na sam koniec cele drużyny na sezon.
Myślę, że no, chcielibyśmy powalczyć o trójkę i no, o to będziemy walczyć do końca. Na razie pół na pół można powiedzieć, ale tak jak mówię, zgrywamy się, myślę, że będzie lepiej. Myślę, że też mamy ciężki terminarz na początku, patrząc na, na to, z kim gramy, więc liczę na to, że będziemy punktować regularnie i coraz lepiej.
Okej, czyli interesuje nas tylko pudło, tylko awans.
Dokładnie.
Tego wam życzę, wszystkiego dobrego, dzięki za dzisiaj.
Dzięki.